No witam moje kochane baranki, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Moje kochane, nie robię Wam czytania na walentynki, po prostu postanowiłam zrobić Wam takie czytanie, żeby karty pokazały, co się u Was wydarzy w ciągu tygodnia. Pamiętajcie, to jest energia, może się przesunąć, tak? Chciałam ślicznie podziękować za lajki, za komentarze. No i co, moje kochane baranki? Zaczynamy czytanko. Słuchajcie, moje kochane. Macie trzy kielichy, trzy buławy, cztery kielichy, dziewięć e, monet, e, króla mieczy i sześć mieczy. Oczywiście zobaczymy, co nam pokażą karty na dnie w talii. No to może zobaczymy na początku, co nam pokażą karty. Słuchajcie, macie dziesięć e, kielichów, rodzina. Macie wszystko, spełnienie, ale no, y, czujecie się tam nieszczęśliwi, nie ma uczucia, czujecie się może niekochani, zwłaszcza że jest król mieczy. E, możecie wy mieć takiego partnera lub wy takie jesteście. E, kochani, wy chcecie czegoś nowego, tak? Wy chcecie iść w nowy początek. Nie mówię, że tutaj chodzi, że już zostawiam związek i idę w innego faceta czy w inną kobietę. Wy potrzebujecie zmian, zwłaszcza że macie sześć mieczy i sześć mieczy to też jest karta czas na zmiany, tak? Dla niektórych baranków je, będzie teraz okres taki, że coś musicie zmienić i to u was będzie, coś gwałtownie się zadzieje, bo zwłaszcza, że macie trzy buławy, tak? Coś gwałtownie tak, um, słuchajcie, wy po prostu czekacie, wy albo ta druga osoba, tak? Nic się nie dzieje, nic, yy, po prostu rutyna. Czas na przykład jedziemy w podróż, wiecie, o co chodzi, tak? Macie dwie karty podróży, jedziemy, coś nagle, tak? Ale czy byłaby, mi mówi też, że ktoś potrzebuje tej zmiany. Ktoś potrzebuje, bo jest rutyna. Macie drugą kartę, tutaj cztery kielichy, mam wszystko. Tutaj jest pierwsza, w dziewięciu monetach. Pokazuje się kobieta singielka, owszem, może być cicho, nikomu nie mów, ale to jest osoba, która ma pieniądze, ma wszystko, tylko nie ma uczucia, tak? Ona potrzebuje być kochana, tak? I ja nie mówię, ja nie mówię, że to wy, czy ta wasza druga połówka, ale ktoś tutaj potrzebuje, żeby ktoś mnie pokochał.
Rozumiecie, o co chodzi, bo tutaj macie jeszcze siedem buław. Ktoś ma jakąś blokadę, ktoś odbiera ataki, tak? I macie o rycerza buław, no, z kwiatka na kwiatek. Kochani, jeżeli są u baranków, taki pojawił się u was rycerz buław, to jest baran, lew, strzelec, to jest, może być i wasza karta, ale ja nie mówię, że to może być spod tego znaku, ale pokazuje się taka osoba, to jest osoba, która skacze z kwiatka na kwiatek, tak? Zwłaszcza, że u niego w siódemce buław to jest mam zwycięstwo, ale to zwycięstwo nie, nie trwa długo, tak? On was zauroczy, jest pięknie, ślicznie, a potem on blokuje się, tak? I on odbiera ataki, wy możecie na niego albo on na was i wiecie, i ktoś te ataki musi odbierać, tak? Ktoś idzie sobie w nowe, tak? Idzie, ale nie zważa na to, co, co się wydarzy. Słuchajcie, tutaj też pokazują mi się, mm, mogą być problemy z dzieckiem, z chłopcem, ale to nie mówię, nie musi być chłopiec, ale tutaj się pokazuje, tak? Coś może być y, też i z dzieckiem, y, kochani. Y, kochani, y, dziewięć monet to jest karta mówiąca tylko mnie kocha, ja mam wszystko. Słuchajcie, jest król mieczy. Król mieczy to jest facet y, bardzo inteligentny, y, wie czego chce, może być mundurowy, może być to lekarz, może być to adwokat, y, ale nie musi, ale jest to facet, który bardzo logicznie myśli. On wie, czego chce. Słuchajcie, są trzy kielichy, trzy kielichy. Jeżeli mam powiedzieć, czy wasz partner yy, ma romans, to bym powiedziała, on chce romansu, bo on jest niezadowolony z czegoś. Może macie rutynę, słuchajcie, baranki w małżeństwie, w związku. Trzeba coś zmienić, żeby jedna i druga strona była zadowolona, tak? Yy, kochani, yy, trzy kielichy też mi mówi, że ktoś po prostu ubiera maskę wśród waszych yy, znajomych. Może ktoś przyjedzie i będzie wobec was nieszczery, yy, będzie do końca nie mówił, ale w trzech kielichach, powiem szczerze, tutaj ktoś za kimś tęskni. Trzy kielichy, ktoś tęskni, wy nie jesteście razem, bo y, nie macie związku, kochani, y, może być tak, że jedna osoba jest wolna, a druga jest w małżeństwie y, i ktoś się zastanawia, co ja mam zrobić, tak? Ta, bardziej ta osoba, która jest w małżeństwie, tak? Mam wszystko, ale no brakuje mi, wiecie, no uczucia, miłości, tego przytulenia, tak? Ta osoba mi skradła, zwłaszcza, że tutaj w czterech kielichach ta karta mówi, że ktoś wychodzi do kogoś z uczuciem.
Może być też tak, że ten mężczyzna tutaj w Królu Mieczy, tylko pamiętajcie, odwracajcie sobie role wasze, tak? Bo ja nie wiem, czy wy macie tak, czy wasz partner, yy, rozumiecie, o co chodzi, tak? Yy, po prostu on potrzebuje być kochany, tak? Ja teraz mówię tutaj jako do mężczyzny, tak? Bo mi się tutaj rysuje mężczyzna, tak? I coś nagle yy, się zadzieje u niego. On potrzebuje zmiany. Była jakaś relacja, słuchajcie, która e, są fundamenty, ale no są miecze też, tak? E, ktoś mógł iść w nowy początek, czyli wrócić nawet do rodziny, tam gdzie nie ma uczuć, ale ta osoba nie jest zadowolona, tak? Ta osoba się pokazuje, tylko mnie kochaj, tak? Jak chcę uczucia, mam wszystko, tylko pragnę tej miłości, tak? I tutaj macie czas na zmianę. Może ta osoba się znajdywać, słuchajcie, troszeczkę, troszeczkę za wami. Nie mam tutaj świata, żeby powiedzieć, tak, ona jest gdzieś za granicą, ale pokazuje mi się jakieś podróże, są dwie, ona y, może nie przebywać y, wokół was, tak, w waszej okolicy, moje kochane. Mam nadzieję, y, że wam się uda. Weźmiecie tylko to, co do was pasuje, tak? Moje kochane baranki, ja wam życzę wszystkiego dobrego i zapraszam was na kolejne czytanko, ale oraz życzę wam e, no, szczęśliwego czternastego lutego, tak? Żebyście byli bardziej tak zakochani. Ci, którzy są zakochani, to życzę jeszcze bardziej tej miłości, tak? Trzymajcie się cieplutko, baranki. Pozdrawiam was.